Cześć wszystkim, z tej strony Adam i dzisiaj zrobimy sobie drugi odcinek Q&A, ponieważ ten pierwszy był już dosyć dawno i chętnie chciałbym odświeżyć sobie, co tam w pytaniach słychać, bo niektóre pytania są naprawdę ciekawe i chciałbym troszeczkę więcej się na ich temat wypowiedzieć, a nie tak tylko w komentarzu Wam odpisać, także lecimy. Dobra, czołówkę jeszcze zawsze można dograć, to jest zasada czołówek, że pierwsze zdanie, jak się wypowiada do kamery, to jest takie może nie do końca super udane zawsze, natomiast czołówkę zawsze można dograć później. A teraz już sobie przejdziemy do pytanek. Pierwsze pytanie, jakie dostałem, znaczy może nie pierwsze, ale jest na samej górze po prostu, ma 1200 polubień. Sugestia na film, która ma 1200 polubień. To chyba się jeszcze nie zdarzyło na tym kanale, żeby aż tak był po prostu temat palący, dosłownie. Bo jest to: zrób materiał o marihuanie, szkody i zalety, wyraź swoją opinię nad jej legalizacją. Taka tam sugestia. No i powiem Wam szczerze, że zastanawiałem się nad tym, żeby nagrać taki specjalny odcinek o tym. Natomiast no, w zasadzie to w tym Q&A po prostu troszeczkę o tym poopowiadam, co ja uważam jako student medycyny o tym. I od razu chcę powiedzieć, że w żaden sposób nie namawiam, nie zachęcam nikogo do posiadania, brania czy czegokolwiek związanego z substancjami nielegalnymi, ponieważ marihuana wciąż jest w Polsce nielegalna. Natomiast jako medyczny produkt jest legalna, tylko że na praktycznym jakby podejściu do sprawy jakby nie do końca to funkcjonuje, że ona nie jest jakby w tych aptekach. Do końca nie wiem dlaczego, ale tak jest po prostu. Natomiast co do samej marihuany, jej szkody i zalety, też tak się martwiłem, czy w ogóle o tym się wypowiadać publicznie, bo to jest taki temat kontrowersyjny bardzo i nie chcę mieć przez to jakichś problemów później. Natomiast postanowiłem, że zachowam pewien taki obiektywizm naukowy po prostu. Możliwości jej wykorzystania w medycynie są szerokie i w zasadzie można ją stosować, ale też ten entuzjazm myślę, że nie powinien iść jakoś za daleko, ponieważ też jakichś spektakularnych bardzo zmian po stosowaniu medycznej marihuany też się nie obserwuje. Na pewno ma ona zastosowanie w spastycznościach, czyli wszędzie, gdzie są jakieś przykurcze mięśniowe. Też badałem pacjentów, którzy mają taką spastyczność, no to jest nic przyjemnego, naprawdę, to jest bolesne. Często nie można wstać z łóżka, a wiadomo, że marihuana ma działanie miorelaksacyjne, czyli po prostu rozluźnia nam mięśnie, więc mogłoby to zmniejszać troszeczkę dolegliwości takich pacjentów. Druga sprawa jest taka, że marihuana ma też właściwości przeciwbólowe. W jakim dokładnie nasileniu, to trudno jest powiedzieć. Natomiast istnieje wiele leków, zwłaszcza mam tutaj na myśli NLPZ-y, które mają szereg działań niepożądanych, jeżeli są stosowane długotrwale, których jednym z najgorszych to jest chyba krwawienie do przewodu pokarmowego, czyli bezpośrednia przyczyna zgonu w wielu sytuacjach. Dlatego bardzo mnie to dziwi, że na przykład wszędzie można bez recepty dostać, czy w markecie, czy na stacji benzynowej, różnego rodzaju NLPZ-y, czyli klasyczne takie leki przeciwbólowe, jakie kojarzycie z reklam. I w zasadzie można je wszystkie sobie kupić i robić z nimi co się chce.
Co myślę, że nie jest dobre, ponieważ już pierwsza taka zasada stosowania NLPZ-ów jest taka, że ich się nie łączy. Dwóch różnych nie powinno się łączyć, ponieważ drastycznie zwiększa to nam ryzyko ich stosowania, a nie daje jakiegoś super wielkiego efektu terapeutycznego. Dlatego co do leków przeciwbólowych, to myślę, że powinny być bardziej regulowane i być mniej dostępne, ponieważ też niektórych nie wolno w ciąży brać, wiele z nich może powodować poronienie płodu, o czym też się nie mówi, jeżeli przyjmujemy je we wczesnym etapie ciąży, a jeżeli przyjmujemy je w późnym etapie ciąży, to może dojść do tak zwanego zamknięcia przewodu Botala, czyli może po prostu taka wada w sercu powstać u takiego dziecka. Znaczy on się powinien zamknąć, ale po urodzeniu, a jeżeli się to dzieje przed, to może powodować na przykład nadciśnienie płucne. Dlatego no, trochę mnie dziwi, że te leki są aż tak łatwo dostępne. Natomiast po samej marihuanie, która wykazuje działanie przeciwbólowe, no takich efektów bardzo ubocznych aż tak się nie obserwuje, które by doprowadzały wręcz do zgonu. Druga kwestia jest taka, że troszkę istnieje trudność w badaniu tych składników, ponieważ w marihuanie jest ponad 100 różnych substancji aktywnych. To jak dla porównania mamy alkohol, to jest jedna substancja aktywna, tak? A w marihuanie mamy ich ponad 100, więc ciężko jest to wszystko dokładnie przebadać i to po prostu wymaga wielu, wielu, wielu lat kolejnych badań. Na pewno jeżeli już mówiliśmy o neurologii, to też druga choroba, jaka mi przychodzi do głowy, to jest stwardnienie rozsiane. Stwardnienie rozsiane to jest choroba mieszana w zasadzie układu nerwowego, ale też odpornościowego. Ponieważ nasz układ odpornościowy zaczyna popełniać błędne decyzje, przez które zaczyna atakować tak zwane osłonki mielinowe neuronów, czyli tak jak mamy kabel, który ma miedziany przewód w środku, no i izolację z zewnątrz. To tak samo działają nasze neurony i w stwardnieniu rozsianym atakowana jest ta izolacja jakby z zewnątrz, czyli ta mielina. Problem polega na tym, że my za bardzo nie wiemy, jak zatrzymać ten układ odpornościowy, żeby nam nie atakował tej izolacji. Są różne postaci stwardnienia rozsianego, ale jedna z nich taka jest rzutowo-remisyjna i w jej ciężkim przebiegu w zasadzie wygląda to tak. Chory ma jakiś objaw neurologiczny, na przykład zaczyna ślepnąć na jedno oko, czyli jest spadek funkcji organizmu, jakby na wykresie to przedstawić, idziemy w dół. Później jest tak zwana remisja, czyli powrót do stanu wyjściowego. Mamy okres, w którym chory sobie funkcjonuje normalnie. Później jest kolejny rzut po kilku miesiącach czy latach i znowu jest troszkę uszkodzenia organizmu, większa niepełnosprawność i takimi schodkami idziemy w dół, aż po prostu chory nie może wstać z łóżka. No i odkryto, że marihuana ma taką właściwość, że wydłuża nam czas między rzutami. Czyli jak mamy jeden rzut i drugi rzut, to ten okres remisji między nimi jest dłuższy dzięki temu. Oczywiście, mówię, dlatego ten entuzjazm nie powinien być tak wielki, ponieważ mamy tutaj znowu takie troszkę leczenie objawowe, troszeczkę nam przedłuża, ale wciąż jakby tej przyczyny nam nie likwiduje. Natomiast warto ją na pewno rozważyć. Kolejna rzecz, która mi się do głowy przychodzi, to jest zwiększenie apetytu po spożyciu marihuany, czyli tutaj chociażby anoreksja przychodzi mi do głowy, tak? Jest pewien preparat dostępny na rynku, który zwiększa apetyt, ale z tego co wiem, to on jest dosyć drogi. No a między innymi bodajże w Kanadzie się już stosuje dronabinol, czyli syntetyczne THC do zwiększania apetytu. Aczkolwiek w anoreksji samo zwiększenie apetytu to też nie musi koniecznie oznaczać, że problem jest rozwiązany. Dlatego, no mówię, marihuana ma dużo fajnych właściwości leczniczych, przede wszystkim objawowych. Czy przyczynowo coś leczy? Ciężko powiedzieć. Na pewno też rozwój glejaka jest spowolniony dzięki jej stosowaniu. Natomiast jest jeszcze pewien problem społeczny, o którym chciałbym powiedzieć, ponieważ istnieje takie zjawisko, wśród młodzieży zwłaszcza, że oni i tak chcą coś, czegoś doświadczyć, coś kupić, czegoś spróbować. I niestety często bywa tak, że dzieciaki, kiedy mają do wyboru natrudzić się, żeby znaleźć marihuanę, a na przykład kupić dopalacze, to niestety wybierają te opcje z kupieniem dopalaczy, ponieważ są tańsze, często są bardziej dostępne, a czasami są nawet jeszcze legalne, więc ich produkcja i dystrybucja jest o wiele ułatwiona, kiedy są na tym etapie jeszcze legalności. Jeżeli chodzi o samą legalizację, to wiadomo, ona niosłaby też ze sobą pewne szkody, ale trzeba też pomyśleć o tej korzyści, że kiedy człowiek miałby dostępną legalną marihuanę, to wątpię, żeby ludzie poszukiwali tak bardzo też dopalaczy ze względu na dostępność i cenę. A skutki po dopalaczach są bardzo trudne do przewidzenia i lekarze zdecydowanie wolą mieć pacjenta na dyżurze, który trafił do nich z powodu przedawkowania klasycznych narkotyków niż syntetycznych, ponieważ z klasycznymi doskonale wiedzą, czego mają się spodziewać. Tachykardia, lęk, ciśnienie, to jest wszystko do kontrolowania, wiedzą jak detoksykować, co jest odtrutką i po prostu działają szybko. Natomiast w przypadku dopalaczy, kiedy nie wiadomo jaka substancja jest w organizmie, no to też spektrum tego działania jest trudne. Prosiliście mnie też o porównanie z alkoholem. Porównanie z alkoholem wygląda tak, że z mojego doświadczenia spotkałem wielu, wielu, wielu pacjentów, którzy wskutek długotrwałego picia alkoholu zniszczyli sobie po prostu zdrowie do stopnia nieodwracalnego. Mam tu na myśli przede wszystkim marskości wątroby, kiedy po prostu ubywa nam tego miąższu wątroby, jest ona zastępowana przez tkankę łączną, która już nie pracuje jak wątroba, więc tracimy te wszystkie cenne funkcje, które nam spełnia ten narząd. Między innymi przemiany bilirubiny, przez co ona się gromadzi, wygląda kolorem jak cytryna niestety, jest to bardzo swędzące. Tracimy też albuminy, przez to białka nam ubywają z organizmu, więc spada nam ciśnienie onkotyczne i płyn się przelewa do różnych jam ciała. Z reguły jest to pod postacią wodobrzusza, czyli ci pacjenci są bardzo tacy słabi, żółci i jeszcze mają brzuch jak balon.
Do tego wątroba też odpowiada za czynniki krzepnięcia, więc spada nam krzepnięcie, co się objawia różnymi czerwonymi plamami na skórze. Dlatego no to wygląda dosyć makabrycznie. I już nie mówiąc o samym uzależnieniu od alkoholu, które też doprowadza do granic wytrzymałości organizmu. Jedna z chyba z najgorszych, najbardziej śmiertelnych rzeczy po alkoholu to jest to, że po prostu ktoś wsiada za kółko pod wpływem alkoholu i później na przykład powoduje wypadek, w którym ginie jakieś dziecko. To już wtedy nie tylko sam kierowca sobie szkodzi, ale też szkodzi innym osobom i wręcz doprowadza do ich zgonu. Dlatego no, co do alkoholu, alkohol moim <laughs> zdaniem jest zdecydowanie bardziej niebezpieczną substancją, a zwłaszcza niebezpieczne w alkoholu jest to, że on wyłącza nam takie myślenie o tym, o konsekwencjach naszych czynów, więc to, co się stanie w przyszłości, jest totalnie zamazane. A po marihuanie się nie obserwuje czegoś takiego. Nieważne, jak wielką dawkę tej marihuany ktoś przyjmuje, to z reguły gdzieś tam te dwa ostatnie neurony dają radę pomyśleć, że aha, jak zrobię to, to będzie niedobrze i jest taka blokada, a po alkoholu tego kompletnie nie ma. Kurczę, miał być Q&A, ja się rozgadałem o jednym temacie strasznie długo, także lecimy do kolejnych. Może odcinek, w którym komentowałbyś reklamy leków. To na pewno byłoby ciekawe, bo wiele reklam leków jest tak zrobione, żeby po prostu troszeczkę zadziałać na naszą podświadomość. Natomiast czy ja mogę prawnie zrobić coś takiego? No bo jak pokażę jakąś reklamę leku, to tak jakbym ją wyświetlał innym ludziom, więc jakby reklamuję leki, a tego mi nie wolno. Także no, chętnie bym zrobił coś takiego, ale po prostu nie wiem, czy mogę. Może taki aktualny temat, wpływ smogu na organizm. Jeżeli chodzi o sam smog, no to też no przede wszystkim układ oddechowy cierpi, tak? Wszyscy astmatycy, POChP-owcy, no to odczuwają ten smog jeszcze bardziej. W ogóle sprawia, że człowiek się staje bardziej drażliwy. Naprawdę, nawet na sferę psychiczną wpływa też smog. Smog działa też rakotwórczo, jest szereg działań niepożądanych po wdychaniu smogu. Dlatego też jestem zwolennikiem energii atomowej, ponieważ tutaj nie mamy produkcji tego smogu, a mamy o wiele większy zysk energetyczny tak naprawdę z rozpadu pierwiastków promieniotwórczych przy w zasadzie minimalnym zanieczyszczeniu. I pojawia się taki argument też, że no dobrze, dobrze, ale jak dojdzie do wybuchu takiej elektrowni, no to wtedy wszystko jest skażone, czeka nas zagłada. No jest to jakiś argument, tylko ile takich jest wydarzeń na świecie? Ostatnio w naszym regionie no to był Czarnobyl, tylko że jak kto oglądał serial Czarnobyl między innymi, no to wie, że to było tak naprawdę wina ludzka i to taka po całości, że po prostu wszystkie systemy zabezpieczeń zostały specjalnie wyłączone, Tam pracownicy, którzy byli niewykwalifikowani jeszcze do tego stopnia, byli zmuszani do przeprowadzania jakichś eksperymentów, które w ogóle nie były w zakresie ich obowiązków. Dlatego myślę, że jeżeli wszystko jest dobrze przeprowadzone według protokołów i okej, no to jest niewielka szansa, że dojdzie do jakiejś awarii. Zamiast tego, no niby spalanie paliw kopalnych jest bezpieczniejsze, bo nie ma tego efektu, że jak wybuchnie nam ta elektrownia jądrowa. No tak, no ale to jest takie stopniowe podtruwanie się. To jest takie stopniowe podtruwanie się aż po prostu do zniszczenia organizmu. Więc ja bym szczerze mówiąc wolał mieć elektrownię atomową nawet i pod domem, która produkuje bez zanieczyszczenia powietrza mnóstwo energii za o wiele mniejszą cenę. Mam pytanie, czy na studiach lekarskich najtrudniejszy jest tylko pierwszy rok i jeszcze nagrywaj częściej jak możesz, wiem, że dużo masz nauki, ale twoje filmy są super. A, to już odpowiadałem w zasadzie na ten komentarz. Tak, no w zasadzie pierwszy rok jest taki najtrudniejszy, ale myślę, że trzeci rok też konkuruje z tym pierwszym rokiem, że one są oba takie dosyć ciężkie pod względem ilości nauki po prostu. Później się już robi, tak jak pisałem, później się robi już troszeczkę łatwiej, natomiast zbliża się ta wizja odpowiedzialności za ludzkie życie, więc sam z siebie chcesz po prostu nauczyć się więcej to takich praktycznych rzeczy po prostu, żeby nie popełniać błędów. A no to jeszcze do alkoholu, czyli w jakich ilościach szkodliwy jest alkohol, dlaczego odurza i trudno wyjść z nałogu oraz dalszego uzależnienia. Ogólnie, jeżeli chodzi o temat uzależnień, to substancje same w sobie mają pewną komponentę uzależniającą. Natomiast też trzeba zadać pytanie sobie, dlaczego taki człowiek sięga po te substancje, bo to nie zawsze jest tak, że po prostu raz ktoś przyjął substancję i już uzależniony. Z reguły jest jakiś problem po prostu w życiu, coś nie gra do końca, przez co ta osoba jest nieszczęśliwa i szuka pewnej takiej ucieczki od sytuacji, dlatego sięga i to nie są tylko substancje, to nie są tylko narkotyki, to są przeróżne formy aktywności. Jedni uciekają w pracę, inni w gry komputerowe. Dlatego temat uzależnień powinien być o wiele bardziej jeszcze rozpracowany, bo na pewno to nie jest komponenta samej substancji. A ja poproszę o yerba mate odcinek. No ja akurat yerby nie pijam, chociaż mam kolegów, którzy ją uwielbiają i to trzeba mieć taką bombillę specjalną, coś takiego. No na pewno wiem, że działa podobnie do kawy, oprócz tego elementu, że przyspiesza ci serce i że możesz czuć po kawie czasem jakiś niepokój, jeżeli dużo tej kawy wypijesz, to po yerbie jest raczej na spokojnie, ale jesteś taki skupiony. No yerbę piłem parę razy, ale jakoś ja to jestem herbaciarzem przede wszystkim. Zrobiłbyś odcinek o niedowadze i związanych z nią niebezpieczeństwach. No niedowaga jest niebezpieczna, ponieważ Zaraz nam spada synteza elementów morfotycznych krwi, czyli zaraz nam, to jest tak zwana pancytopenia, czyli lecą nam do dołu wszystkie rodzaje krwinek, no, co bezpośrednio nam doprowadza do zaburzeń różnych w organizmie. A to jest tylko jedno z niewielu powikłań. No dobrze, to na razie tyle z najnowszych pytań, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!